Dzień dobry, dobry wieczór Państwu, z tej strony Aguti. Dzisiaj kilka słów o książce autorstwa Deirdre Mask pod tytułem Adresy, co mówią nam o tożsamości, statusie i władzy. I pozwolę sobie zacząć od cytatu, który opisywał reakcje, jakie następowały wśród ludności, kiedy przedstawiciele władzy numerowali od drzwia drzwi domów. Kogo nie policzą, tego nie zwerbują. Kogo nie widzą, nad tym nie panują. Człowiek nienaznaczony pozostaje wolny. I tutaj jeszcze inny cytat dotyczący właśnie tego procesu. Podobne reakcje występowały zresztą w całej Europie. Numery domów zamazywano odchodami i zdrapywano metalowymi prętami. Wysłannicy władz oddelegowani do ich nanoszenia bywali zaś bici, polewani wodą i przepędzani. Co najmniej jednego z nich zamordowano. Pyk, magia montażu. O czym ta książka jest? Jak sugeruje tytuł, książka jest o adresach. W niej znajdziemy informacje o tym, do czego wcześniej służyły te adresy, a także co umożliwiają nam dzisiaj. Książka również opowiada o urbanistyce, o procesie projektowania miast, ale także o procesie powstawania miast w przeszłości oraz współcześnie. Przy czym często te informacje o adresach, nazwach ulic są tylko przyczynkiem do opowiedzenia pewnych historii, bo jak zapewne Państwo się domyślacie, nazwy ulic mogą służyć chociażby do celów politycznych, ponieważ wtedy, kiedy na przykład zmienia się władza, często zmieniają się nazwy ulic, bo nowa władza pokazuje, kto obecnie się liczy, a kogo należy zapomnieć. Ale czy na przykład wiedzą Państwo, że adresy umożliwiły kiedyś w Anglii opanowanie epidemii cholery, ponieważ lekarze wiedzieli, że umierają ludzie, wiedzieli, jak umierają ci ludzie, ale dopiero kiedy dowiedzieli się, w których dokładnie miejscach Londynu oni umierają, to umożliwiło im zbadanie źródła epidemii i jej wyeliminowanie. Przy czym to, co wspomniałem, to tylko kilka przykładów, bo okazuje się, że przykładów wykorzystania adresów jest całe mnóstwo. Przy czym, jak wspomniałem w samym początku, w samym cytacie, niekoniecznie one są pozytywne, niekoniecznie służą dobru społeczeństwa. Przejdźmy zatem do plusów. Jeżeli opowiedziałem Państwu, że książka ta dotyczy adresów, nazw ulic oraz tego, jak powstawały miasta, to może się wydawać, że są to po prostu czyste nudy. Jednak niekoniecznie. Po pierwsze, książka zawiera wiele zaskakujących faktów. Na przykład nie wiem, czy wiedzieli Państwo, że kiedyś za przesyłkę płacił adresat, a nie nadawca, ale nie będę już też więcej faktów zdradzał, żeby tutaj Państwo mieli przyjemność odkrywania ich samemu. Po drugie, książka pokazuje inny sposób spojrzenia na rzeczywistość, bo często może nam się zdawać, że na przykład taki system adresowy, jaki istnieje w Polsce, jest czymś oczywistym i występuje na całym świecie. I w związku z tym, że książka ta pokazuje, że jest inaczej, to moim zdaniem także umożliwia poszerzenie horyzontów. Kolejnym plusem jest to, że z pozoru wydaje się, że sprawa, nad którą pochyla się autorka, jest błaha, jednak jeżeli przyjrzeć się temu bliżej, to nie jest ona aż wcale tak banalna. Szczególnie, że książka ta jest napisana bardzo lekkim, przyjemnym stylem, gdzie autorka po pierwsze przeplata to, co dzieje się współcześnie z wydarzeniami z przeszłości, ale także sama na przykład podróżuje do miejsc, o których przynajmniej w części, których tutaj opisuje. Sama przedstawia też swoje jakieś wrażenia, przemyślenia, jakieś anegdotki związane z tymi wizytami. W związku z tym ten styl jest ciekawy, barwny i bardzo lekko, przyjemnie się go czyta. I takim ostatnim małym plusem jest to, że znajdziemy tutaj też także pewne zabawne anegdotki dotyczące tego, co działo się z autorką na przykład w trakcie jej podróży, ale także anegdotki związane z przeszłością. Jeżeli chodzi o minusy, to znalazłem jeden. Jak wspomniałem wcześniej, często te adresy, nazwy ulic i podobne zagadnienia urbanistyczne są tylko właśnie takim przyczynkiem, taką podstawą do opowiedzenia pewnych historii. Przy czym moim zdaniem niektóre historie są dosyć lekko powiązane właśnie z tym tematem, albo niewiele mają wspólnego z tym tematem. Przy czym w związku z tym, że autorka pisze w sposób taki zajmujący, ciekawy, łatwy w odbiorze, to często się po prostu to wybacza autorce. Także jest to, że niektóre jednak z tych historii są moim zdaniem ciut przydługie. Podsumowując, jest to książka bardzo lekko napisana, pełna ciekawostek oraz która umożliwia poszerzenie naszych horyzontów. I tutaj też moją opinię podeprę opinią autorki o pewnej książce, która ona czytała. Po raz pierwszy zetknęłam się z jego nazwiskiem przy lekturze niewielkiej książeczki o prostym tytule House Numbers, numery domów. Początkowo sądziłam, że jej autor przesadnie się skupia na czymś banalnym. Podczas lektury zmieniłam jednak zdanie. I przyznam się szczerze, że też podzielam te odczucia w stosunku do tej książki. Czyli na początku wydawało mi się, że może to być dosyć banalna sprawa, ale jednak okazało się, że autorka potrafi to przedstawić w ciekawy sposób, a także pełen lekkości oraz humoru. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia.